Znalazłem. Teraz mamy już wszystko. Magister, zajmij się tymi wiedźminami.
Podobno wiedźmini odbijają pociski w locie. Sprawdźmy. Leo, stój! Wiedziałem, że z tym odbijaniem pocisków to pójdę.
Co się stało?
Ma strzaskane żebra i przebite płuco. Umiera.
Trzeba mu podać dekokt Rafarda Białego.
Trzymaj się, Leo.
Gdzie to jest? Nie mogę znaleźć!
Vesemirze, Leo nie żyje.
Jak to się stało?
Próbował zaatakować magistra. Nie zdążyłem.
Nie obwiniaj się, Geralt. Wszyscy jesteśmy tak samo winni. Triss ledwo uszła z życiem, walcząc za nasze sprawy. Nastały złe czasy dla Wiedźminów. I coś mi mówi, że będzie coraz ciężej.
Na górze jest już bezpiecznie?
Względnie. Na górnych poziomach kręcą się jeszcze niedobitki, ale zajmiemy się nimi później. Wyglądasz na zmęczonego. Odpocznij. Stanę na straży i zajmę się Leo.
No niestety Leo zginął. No, możemy tylko chwilę odpocząć. No, dostaliśmy też, wiemy jak to działa, no mamy no, zmrok, ranek, północ, czyli nie wiem, polowanie na północnicę. No i poranek. No to w sumie sobie do poranku pomedytujemy. A co tam, dwadzieścia trzy godziny. Nikogo jeszcze nie zbawiło. No trochę smutna historia. Nie żyje jeden przyjaciół. A niestety nie wszyscy pozwolą.